Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacper z Gambitu Tradera. W dzisiejszym materiale pomówimy o Bitcoinie, bo tutaj mamy no, kluczową zmianę, czyli zamknięcie się sesji dziennej poniżej poziomu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy, no sześćdziesięciu tysięcy tak naprawdę, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy z hakiem. No i to jest kluczowa zmiana, kluczowa zmiana, ponieważ potwierdzamy już wybicie z tego range'u, z tego e, takiego okresu konsolidacyjnego, który e, no, trwał nam ostatnio tutaj ponad miesiąc, tak? Także dzisiaj powiem, co ta kluczowa informacja dla nas y, oznacza na rynku krypto, ale zanim to pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne i przekazuję Wam tylko swoje własne e, opinie na temat rynku kryptowalut. Zachęcam też na wstępie, jeżeli Wam się ten materiał spodoba, do dołączenia na grupę Discord e, oraz oczywiście do komentowania i do polubienia tego e, materiału, żeby budować algorytm na YouTubie. Ale dobra, to już bez przedłużania, co ta zmiana dla nas oznacza na rynku krypto. Czyli po pierwsze to był ten opór. To był ten opór, a zarazem z niższych interwałów zanegowanie struktury wzrostowej, tak? Czyli tutaj sobie szła struktura wzrostowa do góry. No i w tym momencie wybicie tego dołka tutaj, minimum z piątego marca oznacza dla nas strukturalną zmianę trendu. Tylko oczywiście to jest zmiana trendu techniczna, nie jest, nie mamy w żadnym stopniu zmiany trendu fundamentalnie, ale technicznie już tutaj sprzedający pokazują swoją siłę. No i taką oczywistą informacją jest teraz to, że ten cały range staje się po prostu prospadkowy. Czyli jak zawsze szukaliśmy sobie oporów do wchodzenia w transakcje długie, no, w kluczowych cenach, no to handlowanie z trendem odbywało się w stronę wzrostową. Teraz ten bias jest zmieniony, nastawienie do rynku się zmienia i będziemy sobie szukać shortów. Najbliższe shorty, które widzę tutaj z tej strefy, no to będą tutaj te okolice. Tutaj oczywiście chodzi o tą konsolidację, którą mieliśmy na wykresie, czyli wojnę instytucji i banków. Kto chcia, ktoś chciał kupić, ktoś ewidentnie sprzedawał, no i sprzedający wygrał. Sprzedający ma więcej kasy, więc powinniśmy się do niego tutaj przyłączyć. I tutaj cena dobra do zajęcia shortów to jest cena sześćdziesiąt trzy tysiące do sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów i ośmiuset dolarów. Także na tą cenę teraz czekam, żeby podłączyć się pod ten nowo budujący się trend spadkowy. Ale to nie oznacza, że tak naprawdę hossa minęła czy coś takiego. To no nie, to po prostu Struktura na czterogodzinówce się zmieniła, w związku z czym możemy teraz handlować prawdopodobnie ten nowo budujący się trend spadkowy, który według mnie okaże się po prostu taką większą korektą na rynku krypto, no ale nie ukrywam, że jest to na razie trochę yy, wróżenie z fusów, bo tak naprawdę nie wiem na ten moment, dokąd ten trend może powstać, yy, dokąd może się budować, do jakiej ceny możemy spaść. Tutaj technicznie oczywiście mamy poziom czterdziestu trzech tysięcy siedmiuset dolarów, tutaj jest strefa popytowa, także no to jest taki techniczny poziom, który mógłby wyhamować jeszcze ten nowo budujący się trend spadkowy. No ale praktyka pokaże, gdzie ten trend się skończy. Trzeba tu po prostu monitorować tą sytuację na bieżąco. Dobra, co ja robię ze swoim spotem? I tutaj myślę, że mamy w miarę podobne nastawienie do spadków, jeśli chodzi o grupę Gambit Tradera, także wszyscy analitycy się zgadzają, ale wydaje mi się, że do spota mamy trochę inne podejście. I co ja robię? Według mnie na ten moment nie warto jest sprzedawać spota, mimo tego, że zakładam, że rynek będzie spadał, tak? Dlaczego? No bo to jest tylko piętnaście procent spadków do momentu, w którym będziemy mogli odwracać ten rynek, tak? Bo mamy tą korektę tutaj, to jest korekta czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset dolarów i z tych poziomów ja już oczekuję pierwszych kolejnych strzałów wzrostowych na Bitcoinie. No a piętnaście procent to zauważcie, że często tydzień, znaczy często Bitcoin potrafi zrobić no w około dwa dni, tak? No to świece dziesięcioprocentowe w dół to nie jest nic dziwnego na rynku Bitcoina. No także to no, paradoksalnie nie jest jakaś duża przestrzeń, także ja po prostu sobie poczekam. Yy, nie będę ryzykował tego, że się mylę na przykład i rynek będzie dalej rosnąć, tak? Dla mnie jest to na ten moment zbyt duże ryzyko. I teraz tak, jeżeli ten rynek zacznie mi rosnąć i dostaniemy takich euforycznych wzrostów, bym nawet powiedział, na wybicie tego wierzchołka z dwudziestego drugiego kwietnia, no to ja będę to teraz interpretować w tym kontekście rynkowym, który teraz mamy, jako taką pułapkę dla byków i będę się ewakuował ze spota o sześćdziesiąt procent go będę wtedy redukował. To jest na razie troszkę odległy scenariusz, no bo jeszcze do tych szczytów mamy trzynaście procent. Ale jeżeli złamią mi teraz ten trend spadkowy, który tutaj się buduje z czterogodzinówki i na którym złamanie trendu mamy tutaj, to ja uważam, że oni będą chcieli zebrać jak najwięcej zleceń kupujących, żeby ten rynek po prostu sprzedawać, bo tutaj jest taka pułapka na interwale dziennym ustawiona.
że ta struktura z interwału dziennego w tym momencie to odwraca się dopiero tutaj w tym punkcie, zobaczcie. To jest ósmy kwiecień. Także wybicie tych wierzchołków, a one są w miarę równe, tak? Czyli dużo osób może mieć tu pozycję, może być tu mnóstwo pieniędzy w postaci stop lossów na rynku. No i pytanie, czy teraz rynek nie będzie chciał po prostu po to wrócić. Wiem, że troszkę to korelu-, jakby nie koreluje z analizą spadkową, tak? Z dołączaniem się do spadków, ale no, jeżeli dostaniemy sygnał z tej strefy, to nadal, mimo to, że mam świadomość tego, że rynek może lecieć po te stop lossy, no to jeżeli dostaniemy sygnał z tej strefy, no to z przewagą trzeba każdy sygnał handlować, żeby statystyka w długim terminie się zgadzała, także trzeba będzie to na pewno wziąć. I jeszcze dokończając z tym scenariuszem, jeżeli wybijemy tutaj te dwa poziomy, piętnasty kwiecień, dwudziesty drugi kwiecień, jeżeli te dwa szczyty zostaną rozjechane, no to tutaj będzie absolutnie okazja według mnie, żeby ten rynek shortować, nawet tutaj po te minima z pierwszego maja, chociaż nie wiemy, czy ten dołek się tutaj utrzyma do końca, tak, ale na razie jest to taki poziom. I ja uważam, że po prostu zostanie tutaj w takim momencie stworzona pułapka dla byków. Jeśli chodzi o inne rynki krypto, tutaj przykładowo Ethereum, no to tutaj sytuacja ma się podobnie, czyli tutaj w tym przypadku dołek z dwudziestego marca został tak samo pokonany i spodziewam się tutaj dalszych spadków. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd rynku kryptowalut. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do dołączenia grupy Discord, link macie w opisie. I życzę udanej sesji jeszcze jutro w piątek, ostatni dzień handlowy w tym tygodniu, także powodzenia i cześć.